Dzisiaj chciałam pokazać ciekawą roślinę, krokosmia w odmianie Lucifer. Bardzo krwisto-czerwone, ognisto-czerwone kwiaty. Taki wiechowaty charakter tych kwiatów, nadają się też na kwiat cięty, ale ja <laughs> nie wycinałam, bo szkoda mi było tych, tych pięknych kwiatów do wazonu, ale myślę, że w bukietach rzeczywiście ładnie wygląda i dość długo podobno stoi. Ja wsadziłam ją trzy lata temu z takiej małe, z małego kapersa kupioną gdzieś tam w markecie chyba nawet. Nigdy mi nie zachorowała, nigdy nie sprawiała żadnego kłopotu. Podobno z mrozoodpornością jest różnie, ale Lucifer to jest właśnie najbardziej mrozoodporna odmiana, więc jeśli ktoś chce krokosmię, to chyba tylko ta się nadaje. Ja na początku ją lekko okrywałam korą przed zimą, ale już teraz tego nie robię, ale rośnie w takim rzeczywiście ciepłym, zacisznym miejscu. Bardzo ciekawe kwiaty, zapylacze je lubią. Taki ciekawy akcent kolorystyczny w ogrodzie, mocny bardzo. No tu nawet widać, jak pszczółka lata sobie <laughs> i szuka nektaru. Krokosmia Lucifer. Polecam. Piękna, ciekawa roślina ogrodowa.